Jeszcze 10-15 lat temu myśleliśmy, jak opiekować się ludźmi w wieku 60-70 lat. Dzisiaj to 60-70-latkowie opiekują się swoimi rodzicami, którzy mają 90 lat. No, to jest coś nowego, z czym się mierzymy. Dostęp do lekarza, do służby zdrowia, telemedycyna, usługi jakby zabezpieczające nasze podstawowe potrzeby. To wszystko jest bardzo duża dynamika i wszystko ulega zmianom. Dzisiaj taki jest kwintesencja, gdzie jakby wszyscy się zbieramy i możemy się ze sobą spotkać. Natomiast ta praca nie jest od dzwona do dzwona raz w roku, natomiast musi być codziennie. Codziennie służby publiczne, instytucje samorządowe, rządowe muszą myśleć, urzędnicy, jak zmieniać, reagować na zmieniający się świat i jak zauważyć poważną grupę społeczną, która już nie chodzi do pracy, chce być aktywna i ma bardzo wiele potrzeb i wyzwań, które przed nimi stoją.
To są też seniorzy wymagający, dlatego że oni chcą być poinformowani, z czego mogą skorzystać, kiedy mogą skorzystać. Dlatego cieszę się, że zaproszenie przyjęły różne instytucje właśnie kultury, które oferują, szczególnie na tą jesień, zimę, na te długie wieczory, bardzo ciekawą ofertę dedykowaną głównie dla seniorów.